Siema, ja jestem Golgon, a dzisiaj wam pokażę, jak zbierać wiśnie. Jest ze mną oto słynny Andrzej Wazon.
Siema.
Jest z nami Kowal BS, ale się nie odzywa. Dzisiaj wam pokażę, jak zbierać wiśnie.
Mam chłopa.
Otóż wchodzimy sobie na drabinę.
Będę sekurował.
Dobrze, dziękuję Andrzeju. Mamy tutaj piękne wiśnie. To je zrywamy i pakujemy do takiego wiaderka, które się nazywa wacherkiem.
Wiadro mocy.
Wiadro mocy dokładnie. I tak sobie zrywamy. Zarabiamy hajs.
Pitos.
Czas to pieniądze, hajs się musi zgadzać.
Elo.
I właśnie tak można zrywać wiśnie. U mnie jest pierwsza część, u Andrzeja Wazona będzie druga część.
Jedynie pierwsza.
To tak, to koniec. Był to krótki odcinek, jak zrywać wiśnie, ale to już koniec.
Elo.
Siema.